Hej, siemanko, witam was w dzisiejszym odcinku z gry Farming Simulator 19 na moim kanale. Na samym początku przypominam o zostawianiu łapek w górę, subskrybowaniu kanału, kliknijcie w dzwoneczek, żebyście byli również na bieżąco. I już przechodzimy do sedna tego odcinka. W dzisiejszym odcinku będzie kontynuacja przygotowań tak jakby do kiszonki. Na samym początku od razu chcę już sprzedać tego case'a, który już całkiem sporo u mnie przepracował, 44,5 godziny, no to jest dosyć dużo na tym gospodarstwie, biorąc pod uwagę to, że ja tutaj mam przepracowane godzin w sumie na tym gospodarstwie, gdzieś tutaj była ta czas gry, mamy 97 godzin, czyli no połowę czasu gry praktycznie ten ciągnik tutaj u mnie pracował. Naprawiać już go nie będę naprawiał. 16 tysięcy za niego tylko niestety dostanę. No ale nie jest mi on już aż tak potrzebny, no i w sumie 250 koni to jest tak troszeczkę za mało. Jeszcze myślę nad sprzedaniem tego małego Claasa, no ale to spokojnie, jeszcze sobie z tym jakoś tam ogarniemy. Może na początku chciałbym wam, przynajmniej w garażu, zaprezentować dodatek ten nowy do farminga, czyli no gdzieś tutaj te maszyny powinny być, jest. BOURGAULT, tak? Czy jakoś tak to się wymawia? Nie wiem, nie mam pojęcia, nie będę się tutaj nad tym spinał, nie jestem jakimś tam lingwistą. Nazwę tej marki oczywiście sobie ogarniacie sami, także co my tutaj mamy z tego dodatku, moi drodzy? No mamy tutaj siewniki. Mamy tutaj to, co jest siewnik, umożliwia obsiewanie pól, bezpośredni zasiew bez konieczności wcześniejszego spulchniania. I to jest chyba najmniejszy siewnik? Nie, to jest chyba największy, 20, największy jest ten, 30,5 metra, dobra. Tutaj mamy dwa zbiorniki. Ten ma pojemność 33 tysiące, 33,5 tysiąca litrów, no powiedzmy sobie mniej więcej. Dodatkowy zbiornik zwiększający wydajność narzędzia. No i tutaj, co my tutaj możemy? Czy my możemy, tu możemy nawóz i ziarno, a tutaj nie możemy nic, czyli tak naprawdę te siewniki nie mają sensu bytu bez tych dodatkowych zbiorników. No tutaj ten będzie miał 45 810 litrów. No to to już jest naprawdę kolos, naprawdę masakra taka już konkretnie. Bez konieczności wcześniejszego spulchnienia, czyli są to takie uniwersalne maszyny. No naprawdę, tutaj ten siewnik to chyba na Ravenport by się nadawał ten 30-metrowy chyba maksymalnie, bo tutaj nie wiem, czy na Przemasowie będę miał gdzieś w ogóle sens tego używać. Tym bardziej też patrząc na jego cenę, nie? 430 tysięcy plus zbiornik, no to mamy 762 tysiące z tego co widzę. Dobrze chyba policzyłem. 762 tysiące za taki siewnik, no to już jest konkret. Tutaj mamy jeszcze jakiś siewnik, tak? Nie, to jest kultywator Przygotowuje pole do kolejnego zasiewu. Tu mamy 12 metrów szerokości, 480 koni to jest moc wymagana. To jest taki chyba, myślę, że w miarę normalna cena i jeżeli chodzi o wielkość tej maszyny. No i mamy jeszcze teraz chwastownik. O, chwastownik tutaj mamy. 350 koni mechanicznych jest wymagane, ale szerokość jego robocza to jest 21 metrów. To jest całkiem spoko opcja, bo naprawdę 56 tysięcy nie jest drogi. Nie musimy używać żadnych tam nawozów i tak dalej, więc całkiem fajnie. I tutaj widzę, że mamy całkiem fajny siewnik, moi drodzy, który kosztuje 182 tysiące. Zobaczymy sobie go może tutaj w sklepie, bo zobaczcie, on naprawdę bardzo fajnie wygląda. Ten siewnik akurat mi się podoba, serio mówię. 182 tysiące kosztuje, no jest trochę drogi, 8 metrów szerokość robocza. Ta maszyna bez konieczności spulchnienia, czyli taki uniwersalny. No ale przejdziemy sobie może już wreszcie do tej perełki, bo tak naprawdę no to chyba na to liczymy głównie. Czyli zobaczymy sobie tego naszego John Deere'a nowego serii 9RX, także przechodzimy tutaj obejrzeć sobie ten ciągnik. Podstawowa wersja to jest 517 koni, najmocniejsza 670, 628, później 572. No ja tutaj bym się skłaniał od razu przy najmocniejszej. Ustawienie kół możemy sobie zrobić wąskie takie te gąsienice, albo takie szerokie i on wygląda naprawdę no kosmicznie, bym powiedział. 3 metry dostaje dodatkowo. No ale zostawimy go sobie w takiej wersji, jakiej jest. Słuchajcie, ja na ten odcinek ten ciągnik sobie wypożyczę. Niech on będzie. 25 tysięcy mnie to kosztowało. Niech stracę, niech będzie, dobrze? Z racji tego, że kiszonki też jakoś mega dużo nie będę robił, no to też wypożyczam sobie przyczepy do kiszonki od Claasa. Czyli te 51 tysięcy litrów, które mają. Tutaj nic nie będę zmieniał, tak naprawdę dwie takie przyczepy myślę, że mi śmiało wystarczą. Do tego jeszcze dorzucimy sobie, moi drodzy, co my sobie tutaj jeszcze do tego dorzucimy? Jakieś silos kombajny by się przydały. No i ja tutaj uzgodniliśmy, że biorę ten z największą rurą, tak? Czyli tutaj mamy długa rura, ten największy. W sumie to ten jest tak naprawdę mocniejszy, jeżeli chodzi o krótka, ekstra długa. O nie, to tutaj jak jest ekstra długa, to bierzemy ekstra długą. Michelinki czy Trelleborgi? Trelleborgi zostaną, dobra. Tutaj podstawowa konfiguracja silnika 884 QC mechaniczne, to może być maksymalnie. Wstępny koszt leasingu to jest 30 tysięcy. Niech będzie. Tutaj trochę zainwestujemy. Czy jeden ten silos? Wiecie co, weźmiemy sobie jeden ten i jeden ten. Niech będzie. Rura długa, tutaj mamy standardowa, no to długą bierzemy. Mitas, Michelin, Trelleborg. Trelleborgi były tam, to niech będą Trelleborgi tutaj. No i wypożyczamy sobie też ten silos combine. Teraz jeszcze headery.
Nie, nie to, nie to, nie to, nie to. Tutaj mamy żniwiareczki. O, dobra, mamy. Mamy to, no i tutaj mamy do Claasa, tak, 9 metrów. Bierzemy sobie dwie te 9-metrowe. I tutaj standardowo, tak jak mówiłem wcześniej, będą mi w pewien sposób jeździli za tymi silos kombajnami pracownicy. Ale moi drodzy, to jeszcze nie jest wszystko, bo jak widzicie, brakuje nam tutaj jednego sprzętu, jednego bardzo, ale to bardzo ważnego sprzętu, a mianowicie ciągnika do drugiej przyczepy. No i przychodzi czas taki, że no po prostu sprzedałem jeden ciągnik, który był ze mną naprawdę dosyć długo. Tak jak mówiłem, że no tutaj Xerion pasowałby mi najbardziej na to gospodarstwo. I powiem tak, że Xerion ma 530 koni tylko i względem tego John Deere'a jest o wiele słabszy. No ale John Deere'a sobie wypożyczyłem, a Xeriona będę chciał, słuchajcie, moi drodzy, kupić. O, tutaj Mitasy całkiem fajnie wyglądają. Wąskie, wąskie, podwójne, szerokie opony. Zróbmy mu szerokie, niech wygląda naprawdę na takiego kozackiego. No i akurat klasa Xeriona to sobie kupuję, słuchajcie. 400 tysięcy mnie to kosztowało. Taki fajny zakup. Mam nadzieję, w sumie to nie tak, może przejdźmy sobie najpierw do John Deere'a, słuchajcie, bo prezentacja Claasa to oczywiście już była gdzieś tam na kanale. No i tutaj ten John Deere'ek oczywiście wygląda... No, bardzo ładnie ten silniczek tutaj pracuje, słuchajcie. Ja nie lubię tymi takimi przegubowymi ciągnikami jeździć. Zastanawiam się, czy idzie to zablokować ogólnie. Follow me. No nie, nie można tego zablokować, więc no tym ciągnikiem sobie będę tutaj na razie tak jeździł, ale myślę, że docelowo to akurat on zostanie do ubijania kiszonki w silosie, słuchajcie. A jeszcze silosu w sumie nie mam. Także jeszcze trzeba będzie silos tutaj kupić. Ja pierniczę, jak te maszyny głośno chodzą. Ja sobie chyba słuchawki przyciszę aż, bo masakra. Dobra. O, tutaj tak cichutko, fajnie się odpalił, no to dobra. No i teraz tak, każdy ciągnik będzie musiał gdzieś tam być w pobliżu swojego silos kombajnu. Tak mi się przynajmniej wydaje, chociaż z drugiej strony mam troszeczkę inny plan na to. Mianowicie zastosować to tak, jak robiłem to tam wcześniej, w tej poprzedniej, przy poprzednim zbieraniu ziemniaków, czyli jakoś to sobie rozłożę na takiej zasadzie, żeby te silos kombajny mogły wyładować tą kiszonkę, ale żebym nie musiał tego wszystkiego sam, żebym tylko jedną maszyną sobie mógł jeździć, wiecie, rozumiecie, o co chodzi. Mam nadzieję, że rozumiecie. Dobra, puśćmy sobie tą mocniejszą żniwiareczkę na sam początek.
Dobra, 25 metrów. Teraz tutaj nasz kolega od Claasa. Też nie, może zostawimy tego John Deere'a i on sobie tutaj będzie jeździł i zbierał też. Zobaczymy. Bo to będzie jakoś w miarę racjonalnie ustawić. Nie będzie z tym jakoś problemu, przynajmniej taką mam nadzieję. Jeszcze nie kupiłem silosu. No na silos mi pieniędzy wystarczy. Jeszcze zostanie, więc no trochę 400 tysięcy nowy ciągnik kupiłem, więc no teraz nie pozostaje mi nic innego jak zbierać pieniążki już tylko na nowy obszar. Po kiszonce w sumie. Także na razie lecimy sobie na pole. Zaczniemy od tego największego, czyli od obszaru numer 8. No taki fajny zestawik tutaj mam na to zbieranie, że naprawdę powinno to pójść całkiem sprawnie. 18 metrów szerokości za jednym razem. Z tym, że no tutaj mi się wydaje, że będzie o wiele więcej jeżdżenia, jeżeli chodzi o wywożenie tego. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie, zobaczymy. Z drugiej strony, jak będę miał dwie takie przyczepy, tutaj sobie od razu rozłożymy żniwiareczkę, dobra. Dobra, skoro ten jest pierwszy, a tamten się gdzieś zablokował? Chyba się zablokował. Ale nie wiem dlaczego. Dobra, John Deere też się zablokował. On się na czym się tutaj blokują? No ten też się zablokował, nie wierzę. I tak to właśnie jest z tym follow me czasami, ale tutaj nawet nie miał o co się zablokować tak naprawdę. Jedziemy teraz na nasze pole. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czy ogólnie uda mi się ustawić tak te maszyny, bo z tego co pamiętam, to jest jeden mały problem, dokładnie taki, że jak sobie ustawię ten silos combine, może nie tak, od razu rozłóżmy tutaj żniwiarkę. Dobra, musimy rozłożyć rurę, oczywiście, tak jest. No i teraz wchodzimy tutaj i z tego będziemy sobie sterowali tamtym.
Kolega się musi przesunąć w prawo. Myślę, że o 8,5 metra to jest dobre rozwiązanie. No niech się już ustawi tak jak należy. Teraz tak, problem jest taki, słuchajcie moi drodzy, że w momencie, gdy sobie ustawię ten ciągnik, nie mogę ustawić już pod tamtego. Gdzie nie można wykonywać ścieżki zakresu? No właśnie. Chyba że zrobię jeszcze nie tak. Ten niech sobie jeździ po prawej stronie tego. Zróbmy go, przesuńmy go jakieś 3 metry. Skrócimy ten dystans na 10 metrów. Przesuńmy go o te 4 metry. A tego ustawimy jeszcze za tą przyczepą, słuchajcie. Nie wiem, czy trochę nie przekombinuję tego w sumie, no ale się okaże. Chyba że tutaj zatrudnię sobie pracownika. I jak tu będę miał pracownika, to wtedy tutaj będę mógł jeździć i tak to rozwiązać. To czy tamten sypie, tam do tego ciągnika? On powinien sypać. No nie sypie. A ten też jest za daleko jeszcze. Czyli 8 metrów bym go musiał dać. No bo dlaczego tak daleko poszedł z tym odstępem? Miało być 8,5, a było już tam chyba 11. To zróbmy 8 metrów. Zróbmy go tak. Ciekawe, jak to teraz będzie wyglądało.
Powinno się udać tym razem. W sumie z drugiej strony mógłbym to też zrobić tak, że te silos kombajny będą sobie jeździły jeden obok drugiego. Może by tu sobie warto było ustawić tempomat w sumie. 40 km na godzinę tylko może jechać. No to szału nie ma, ale to tak jak mówię, że zobaczcie, że naprawdę całkiem sprawnie to będzie szło, no kurde. Tylko że no tego wywożenia akurat będę miał od cholery, to też trzeba przyznać, to fakt. Że jeśli chodzi o wywożenie do silosu, tym bardziej, że zająłem się teraz największym obszarem, a na gospodarstwo jakby nie było, no kawałek mam stąd. Wiem, że miałem nie zatrudniać do wyzwań normalnych pracowników, ale tak jak mówiłem, nie chcę, żeby to wyzwanie zajęło mi znowu od cholery czasu, jakoś mega, mega dużo czasu. Nie został już przez nich zablokowany przecież. Także no tak to sobie zorganizuję, żebyśmy to zrobili w miarę szybko i w miarę płynnie. W silos kombajnach nie będą sami pracownicy, więc jeden pracownik, no tutaj, jeżeli chodzi o te ziemniaki, było to łatwiej zorganizować, bo nie musiała być cały czas przyczepa obok. No na tym courseplayu jeszcze mógłbym może coś tam pokombinować. No, próbowałem to znowu odpalić, pobrać jeszcze jakąś inną wersję, no i niestety nie dawało rady, no także tak to właśnie wychodzi. Jeszcze na koniec odcinka postawimy sobie silos tam na gospodarstwie, ale najpierw chcę, żeby mi się tutaj te przyczepy zapełniły. Tamta widać, że będzie się zapełniała o wiele dłużej. Nie wiem dlaczego w sumie. No zobaczymy, jak to wyjdzie za chwileczkę. Bo tutaj już mam prawie pełną przyczepę. Czyli takie 18 metrów szerokości liczyć, tak? I mamy pełną przyczepę. Teraz idę zobaczyć, jak to tam wygląda. Jeszcze chcę skrócić dystans trochę między tymi silos kombajnami. Zróbmy to na 10 metrów, o. Nie powinno być źle. I w sumie mogę go trochę przesunąć jednak. Ciekawe, czy da radę zrobić tak, jak mówiłem, tylko że to są dosyć długie te ciągniki. I nie sądzę, żeby się to tak udało, jak ja mówiłem, żeby to zorganizować. Że będę sobie jeździł gdzieś o tutaj. A tutaj nie ma już pracownika, tak? Zobaczymy. Może się uda? I wtedy kombajn, a to i tak jeden pracownik by musiał być.
Tak, tylko że jak jest w silos kombajnie pracownik, no to właśnie będą wychodziły takie akcje jak teraz. Ja tu muszę jeździć tak jak wcześniej jeździłem. No ale dobra, lecę już na gospodarstwo, stawiamy silos. Dobra, jestem już na gospodarstwie, słuchajcie. No i tutaj mam tego terenu całkiem sporo, więc pomyślałem, że tutaj właśnie postawimy sobie ten silos. Bo zastanawiałem się też nad tym, żeby postawić cały ten silos na tej mojej łące, bo tam jest w sumie też całkiem sporo miejsca. I to chyba nawet byłby lepszy pomysł, bo tutaj jak postawię silos, to może zróbmy to tak, że postawimy to na... Dobra, szybka zmiana decyzji, no i tak jak mówiłem, postawimy sobie ten silos na łące. Będzie to ten duży silos, bo no z racji tego, że rozmach jest całkiem spory, duży, duży silos na kiszonkę i postawimy go sobie w sumie chyba tutaj gdzieś. Tak jak najbliżej granicy pola, o. Ale już widzę tutaj, że teren się trochę spierniczył, bo jest dosyć nierówny, także trzeba będzie jeszcze to trochę wyrównać. Powiększymy średnicę, zwiększymy moc pędzelka i lecimy. Jak to nam się tutaj ładnie wyrównuje. Tu głównie chodzi o to, żeby ten podjazd był w miarę normalny, bo tutaj te boki to tak, aż tak nas tutaj nie interesują. Ale niech to jakoś ma ręce i nogi. No i ten silos raczej tutaj zostanie, słuchajcie, no ja nie będę go tutaj ruszał stąd, bo nie ma jakiejś tam nawet potrzeby. On się nam na pewno gdzieś tam w przyszłości jeszcze przyda, nie raz. A z drugiej strony, to jak będę sobie kosił łąkę, o tutaj jak widzicie, trochę mi wyrąbało. No to nie bardzo. To nie bardzo. Średnio bym powiedział, że to tak wyszło. Trzeba było może lepiej opuścić trochę ten silos, jak go stawiałem, ale zmniejszymy sobie trochę siłę pędzelka. Teraz tak, podnieść teren. Tu sobie podniesiemy trochę ten teren.
Tu jeszcze trochę. Tak, żeby z tego silosu nam się nie wysypywało pod spodem, bo bez przesady. O. Teraz zmniejszę sobie pędzel, zwiększę sobie jego moc i tutaj to sobie wyrównamy po prostu w trochę inny sposób. O, tutaj tak bardziej te krawędzie sobie tylko wyrównam, aniżeli całość pod silosem. No ale tutaj sobie zrobimy spłaszcz. I powinno być spoko. O, o. Trochę pieniędzy tu też widzę, że ucieka, ale przynajmniej musi być to w miarę ładnie zrobione, a nie. No i dobra, mamy to chyba. Tak mi się przynajmniej wydaje. Jest teren wyrównany w miarę. No jeszcze tutaj tylko początek widzę, że naprawdę jest tak dosyć mocno wyrąbany. Chodzi głównie chyba o ten podjazd, żeby miał fajnie zrobiony. Bo tak to te maszyny będą mi skakać jak posrane. O, dobra. No i dobra. Chyba jest spoko, zrobiłem. Tak mi się wydaje. Ewentualnie coś tam będziemy później poprawiali. No tutaj ta strona jest trochę taka niewyjściowa, że tak powiem, ale nie jest też tragicznie.
Tutaj zaczynamy od tego najsilniejszego w sumie ciągnika teraz na moim gospodarstwie. Wypożyczyłem go sobie, chyba na szybko się jakoś z nim nie rozstanę. Może zobaczymy, ile on tutaj u mnie dni będzie mógł sobie popracować. Wiedziałem, że mi nie starczy na obydwa te ciągniki. No stąd też właśnie ten jest wypożyczony, słuchajcie. O kurde, tak powiem szczerze, że jak na duży silos, to ten ciągniczek tutaj wygląda naprawdę mikroskopijnie na tym moim gospodarstwie. Jeszcze zobaczymy, bo być może będę sobie to robił na właśnie jedną przyczepę, tak jak tam pokazywałem, że będzie sobie jechał pracownik z przodu. Chociaż pracownik z przodu to nie jest też dobry pomysł. Zobaczymy jeszcze, no kurde. Ciężko jest tutaj jakoś to zorganizować. Ewentualnie zostaniemy przy jednym silos kombajnie i przy jednej przyczepie, no. Myślałem, że tak to wypali właśnie w taki sposób, jak to zrobiłem. Ale właśnie w Follow Me jest ten minus, że jak podpinacie sobie jakiegoś tam pracownika właśnie pod jakiś tam sprzęt, no to pod ten sam sprzęt nie możecie podpiąć na przykład pracownika, żeby jechał z drugiej strony. Rozumiecie, o co chodzi? Fajnie by było, gdyby tak można było robić, no ale nie da się tak zrobić niestety. Tu widzę, że jest tam dosyć krzywo, ale nic się nie dzieje. No i już prawie 100 tysięcy będziemy mieli, jakieś 90 chyba tysięcy, 95, coś takiego powinno wyjść. 94, no, tak jak mówiłem, prawie, prawie. Ja sobie tutaj raczej zbyt wiele robił nie będę, poza, tak jak się umawialiśmy, streamami, ale nie wykluczam też takiej sytuacji, że coś tam będę sobie chciał popracować i kawałek tego pola tam jeszcze ogarnę, czy coś w tym stylu. A ewentualnie będę się starał ogarnąć to w taki sposób, żeby to szło o wiele sprawniej. No tutaj ciągnik za ciągnikiem może sobie jeździć fajnie, nie muszę zapierdzielać. Z drugiej strony też jest całkiem spoko opcja, bo z tej ósemki nie mam aż tak daleko, żeby to wozić, bo dla gospodarstwa jest trochę dalej. I jak dobrze, że zacząłem z tamtej strony, bo będę miał coraz bliżej w sumie. To też jest całkiem dobry pomysł. No, ale ja już was tutaj nie będę zanudzał. Jeżeli odcinek wam się podobał, to pamiętajcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować kanał, kliknąć dzwoneczek. Napiszcie też koniecznie w komentarzach, co sądzicie o dodatku tym nowym, z tymi siewnikami, no i tutaj z tym John Deere'em RX 9. Brzmi trochę jak nazwa karty graficznej od AMD, no ale okej, spoko. Trzymajcie się, pozdrawiam. Elo.